Ojcze, ja Ci dziękuję za ich serca, za ich duszę. Ja dziękuję Ci, Boże, że to są Twoje dzieci. Gdziekolwiek oni staną stopą, tam będziesz im, tak będziesz ich błogosławił, zawsze ich błogosławisz. Gdziekolwiek staną, tam będzie urodzaj. Ja odpycham teraz od nich wszelkie zakusy diabelskie, wszelkie plany diabła teraz są połamane i pokrzyżowane. Wszelkie więzy nieprawne są rozerwane. Ja teraz ogłaszam, że będą oni siali nad każdą wodą, że każde ich poczynanie będzie błogosławione, że będą wydawać plon, że będą wydawać plon, że będą świadectwem jako Twoje dzieci, że będą nieśli sztandar Ewangelii, że Ty, Boże, dajesz im pomysły i plany i oni są zjednoczeni na wieki. A teraz Ty, diable, usuwasz się z ich umysłów, usuwa się wszelki lęk, usuwa się wszelka myśl o niepowodzeniu. Wszelkie diabelskie plany są teraz krzyżowane i rozrywane na potężne imię Jezus. Ty, Boże, jesteś ich Ojcem. Ty, Boże, jesteś ich przewodnikiem. Jesteś drogą, prawdą i życiem. Gdziekolwiek staną, będą siali w powodzeniu. Ja dziękuję Ci za nich. Dziękuję Ci, Boże, że oni tu do tego kościoła wnieśli, dali nam coś. Tak samo wzięli z tego kościoła i teraz oni zabezpieczeni. Ja zabezpieczam wszystko to, co oni tu usłyszeli. Święty posiew, który poszedł tu, ja to zabezpieczam Świętym Duchem, że to będzie wykonywać pracę, że Boże, oni będą służyć drugim. Ja Ci dziękuję, Boże, za to, że oni są połączeni Twoim węzłem, który nikt nie rozerwie. Ja teraz ustanawiam, że znajdą taką pracę, że ich plany i marzenia się powiodą, powiedzie się wszystko, wypełni się, a gdy przyjdą trudności, oni je pokonają na potężne imię Jezus, na imię Jezus. Namaszczenie nad nimi, błogosławieństwo, błogosławieństwo zawsze, zawsze i wszędzie, aż do skończenia, aż przyjdziesz, Panie, zawsze i wszędzie. Siła i moc, siła i moc, bo to Twoje dzieci, siła i moc. Nie lękaj się i nie obawiaj się, bo ja jestem z Tobą aż do skończenia świata, aż do skończenia świata, aż do skończenia świata. Dziękuję Ci, Boże, za nich. Dziękuję Ci, Boże, za nich. Zabezpieczam ich. Zabezpieczam ich wyjście, zabezpieczam ich wejście, stawiam straż na ich drodze. Teraz, Boże, gdy będą oni podróżować, Ty jesteś ich najlepszą nawigacją. Ja zabezpieczam ich podróż. Zabezpieczam ich podróż. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci. Amen.
Amen.